W ostatnich dniach Ministerstwo Finansów opublikowało analizy i raporty o kosztach administracji samorządowej i rządowej, w tym koszty urzędów marszałkowskich. Przeliczyliśmy to na głowę mieszkańca i wniosek jest taki, że Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego jest najtańszy w Polsce. Wydajemy na głowę obywatela poniżej 20 zł rocznie. Inne województwa kształtują te wydatki od dwudziestu kilku do nawet blisko 50 zł. Często jest tak, że biorcy naszej pomocy w postaci janosikowego mają dużo bardziej komfortowe warunki egzystencji i funkcjonowania niż samorząd województwa. To też zadaje kłam tym wszystkim opiniom, zwłaszcza opozycji, która mówi, że tutaj jest przerost administracji, że tutaj wydajemy za dużo na urzędników. W tej chwili niestety obserwujemy już takie zjawiska w urzędzie, że mamy niedobór rąk do pracy i niestety nie wszystkie decyzje wydajemy w takim tempie, jakbyśmy chcieli. Jednak czas oczekiwania na różnego rodzaju decyzje, rozstrzygnięcia wydłuża się niebezpiecznie.
Ministerstwo opublikowało dane za 2013 rok, jeśli chodzi o województwa, w tym również dane dotyczące kosztów administracji, te głównie urzędów marszałkowskich. Otóż z tych danych jednoznacznie wynika, że województwo mazowieckie ma najniższe koszty administracyjne. Jest to niecałe 20 zł. Kolejne województwa, jak śląskie, już jest kilka złotych ponad 20, a te województwa, które mają najdroższą administrację, to są kwoty rzędu 40 kilku złotych na jednego mieszkańca. No bo to jest takie kryterium w miarę obiektywne, które tak samo stosuje się do każdego województwa. A więc nieprawdą jest to, co mówi głównie opozycja, czy niektórzy inne osoby, że jedną z przyczyn naszego kryzysu finansowego to nie jest janosikowy, albo oprócz janosikowego, to również jest rozrzutna polityka zarządu województwa. Jest to nieprawda. My bardzo oszczędnie żyjemy, no a niestety janosikowe powoduje to, że jest ten kryzys, jaki mamy.